Krótkie uzupełnienie części 35, czyli część 36. Niepotrzebne zmartwienia. Istnieją uzasadnione zmartwienia i bezsensowne zmartwienia, jak już zostało powiedziane w poprzednim odcinku. Bezsensowne zmartwienia, które wysysają naszą energię. Stosunek niepotrzebnych zmartwień do uzasadnionych zmartwień znajduje się w relacji 70% do 30%. To moje doświadczenie. Oznacza to, że można by uniknąć dużej ilości negatywnej energii, oszczędzając sobie dominującej, czyli negatywnej kategorii zmartwień. <clears throat> Jakość życia poprawiłaby się wtedy diametralnie. Proces starzenia zostałby zdecydowanie spowolniony. Wyglądasz tak, jak się martwisz. W wieku lat 20 masz twarz, którą dał ci Bóg. W wieku lat 40 masz twarz, którą dało ci życie. A w wieku lat 60 masz twarz, którą dałeś sobie sam. I tak wyglądają też niektórzy w wieku lat 60. Zmartwienia są wypisane na ich twarzach. Mój dziadek wyglądał, jakby miał lat 90, a miał dopiero 60. Gdy miał niewiele ponad 60, konsekwentnie umarł, bo umarł ze zmartwień. Przyciągnął własną przedwczesną śmierć.
Zmniejsz twoje zmartwienia, a będziesz dłużej żył, pozostaniesz dłużej młodym. Ktoś ostatnio bardzo życzliwie pogratulował mi z okazji moich 65. urodzin. Jesteś starcem. Odpowiedziałem tej osobie, nie muszę jeszcze suszyć łysej głowy suszarką, więc nie może być aż tak źle. A zanim całkiem ołysieję, to jeszcze zatańczę salsę. Więc gdzie są niepotrzebne zmartwienia, które niepotrzebnie wywołują proces starzenia? Niepotrzebnymi zmartwieniami są obarczeni ci, którzy prawie się nie śmieją, bo zawsze się czegoś obawiają. Ciągle się martwią o klimat, o tą straszną jesień, która nadejdzie, o dzieci, które nie mają przyszłości, o tych, którzy chodzą na zakupy bez maseczki, o babcię, która może się zarazić, nawet jeśli nie chodzi na zakupy, bo serwuje sobie lieferando. Martwią się o wojnę, o gaz, o skok biegunów, o białych niedźwiedzi, którym jest teraz za ciepło, o emeryturę, która chyba nie jest tak bezpieczna, jak była obiecywana, o księży i ich wyższych pasterzy, którzy teraz tak bardzo rzucają się w oczy, a jednak nadal pobierają podatek kościelny, przynajmniej w Niemczech, i o wiele, wiele innych spraw. Nie kończą im się te tematy. Zawsze mają coś jeszcze w zanadrzu. Jak widać, zmartwień jest zdecydowanie za dużo. 70% zmartwień i tak się nie sprawdza. To statystyka. Musisz więc wyłączyć źródła twoich zmartwień. Media wszelkiego rodzaju, alternatywne i niealternatywne, gdy zaczynają tylko bełkotać negatywnie i propagować głupie rzeczy. Musisz unikać głupich i przestraszonych ludzi jako rozmówców. To strata energii i czasu. Jeśli nie możesz ich uniknąć, nie powinieneś ich brać poważnie. I szukaj piękna w naturze. Natura nie jest jeszcze kłamliwa i przerażająca, chociaż niektórymi rzeczami tam się już manipuluje.
Powinieneś także móc się cieszyć tym, co jest. Ogródki piwne latem 22 roku to uczta dla oczu. Nigdy nie widziałem tylu szczęśliwych ludzi. Wycieczki piesze, jazda na rowerze i dobra zabawa. Trzeba też iść do miejsc mocy. Miejsca mocy to stare kościoły i stare kaplice. Akumuluje się tam bardzo dużo dobrej energii, ale w nowoczesnych, betonowych kościołach jej tam po prostu nie ma. Nie ma tam energii, która cię mogłaby ze sobą nieść przez życie. Ale najważniejsze jest, aby wyłączyć martwienie się o przyszłość, gdy nabiera ono formy przyćmienia umysłu. Wielu myślicieli odwołuje się do życia tu i teraz. Tam gra muzyka, tu i teraz. Kiedy chodziłem na spotkania, na których spotykało się wielu młodych dusz, rozmawiano tam tylko o testamentach, o ostatniej woli pacjenta, o zabezpieczaniu pieniędzy, o drewno na zimę i badaniach prewencyjnych po 50. Jeden z moich wolontariuszy, starszy pan, zapytany o zdrowie, powiedział po reńsku toj, toj, toj. Tłumacząc na język normalny, oznacza to bardzo dobrze. Pomyślnie bowiem przeszedł wszystkie badania, zapewnił go pan doktor. 2 tygodnie później byłem na jego pogrzebie. Zmarł na raka, którego nikt nie odkrył. Więc powiedziałem przy jego grobie toj, toj, toj. Nie mogłem wymyśleć nic lepszego. Musiał chyba obserwować to wszystko z góry i się zapewne ucieszył. Został w końcu uwolniony od swoich zmartwień. Oczywiście trzeba zrobić kilka przygotowań na przyszłość. W przeciwnym razie byłbyś jak ów świerszcz z bajki, który grał przez całe lato na skrzypkach, a w końcu ciężko pracujące mrówki nie chciały go wykarmić przez zimę. Dziś złożyłby taki świerszcz wniosek o bezwarunkowe zabezpieczenie podstawowe, które jeszcze przyjdzie zresztą. Facit, to znaczy wniosek z tego wszystkiego, lęk nie może głównie wypełniać życia, musi pozostać wszystko w równowadze.